Dzień dobry, witam wszystkich widzów kanału Armoryka. Drodzy Państwo, mili czytelnicy i wielbiciele słowa pisanego. Goszczę dzisiaj w uroczych wnętrzach naszej sandomierskiej księgarni literackiej i z tego miejsca dziękuję za to miłe zaproszenie. I jestem tutaj, by w kilku nomen omen słowach opowiedzieć o mojej książce zatytułowanej właśnie Słowa. Książka została wydana bardzo niedawno, premiera 29 maja naszego bieżącego 2024 roku. Do napisania książki skłoniły mnie przemyślenia z ostatnich paru miesięcy, może nawet lat, może nieuświadomione, bo czas płynie tak szybko. Chociaż w pierwszym zamyśle to były tylko luźne przemyślenia na temat właśnie słowa. I postanowiłam pewnego dnia, by zacząć to wszystko spisywać. Potem stwierdziłam, że sama sobie postawię takie wyzwanie, by zacząć kształtować to w formę, powiedzmy, książki. Chociaż jak Państwu pokażę objętość tej książki, jest na tyle niewielka, że śmieję się, sama do siebie podchodzę z dystansem do tej książki i z humorem nazywam ją eksperymentem wydawniczym, a nie książką. Ale powiedzmy dla potrzeb tego wideo i spotkania z Państwem nazwiemy ją książką. Książka ma krótkich 10 rozdziałów, z których każdy w innym aspekcie opisuje obecność słowa w naszym życiu. A jak Państwo sami wiecie, słowa są non-stop obecne, bo są naszym narzędziem komunikacji, ale są też obecne w trakcie niewerbalnych naszych przemyśleń, naszych wewnętrznych monologów czy dialogów, które odbywamy sami ze sobą. A jak już dawno temu w starożytności zauważył Marek Aureliusz, od jakości naszych myśli zależy jakość naszego życia. Moje spojrzenie na słowa zawarłam w rozdziałach, które po tytułach możecie Państwo poznać, w ilu aspektach, pod jakim kątem spoglądałam, może trochę nietypowym, na słowa. I wskazują na to same tytuły.
Na przykład jeden z tytułów to jest Tożsamość a słowo, słowo a mózg, słowo a epigenetyka, słowo a cymatyka, albo świadomość słowa lub też struktura słowa. Czyli po samych tytułach możecie Państwo wywnioskować, że zaczęłam się tym słowom przyglądać. Dlaczego mają taką, a nie inną strukturę? Kiedy i jak są obecne w naszym życiu? I w tym krótkim wydaniu książkowym zachęcam w taki, myślę, nienaukowy, bardzo luźny sposób, by mieć otwarty umysł, by spojrzeć na słowo od takiej strony zupełnie niesłownikowej. Ba, nawet zachęcam, by te słownikowe definicje zupełnie porzucić, żeby tak na świeżo spojrzeć, jak słowo jest obecne w moim, w Twoim życiu. Dlaczego dobieramy takie, a nie inne słowa? Jak świadomie możemy zacząć używać słów? Jak możemy wykorzystać moc słowa? Z tego tytułu właśnie zachęcam, by zajrzeć do tej niewielkiej publikacji. Jeśli w takim krótkim wstępie zachęciłam Państwa, jeśli zaciekawiłam, jeśli zainspirowałam, to zachęcam do lektury, do kupienia książki, do odwiedzenia naszej pięknej księgarni literackiej w Sandomierzu, na Starym Mieście, do odwiedzenia Sandomierza, z którego Państwa serdecznie pozdrawiam.